Dzień dobry. Dzisiaj jadę z kolejną wizytą do warsztatu Pola. Dzisiaj jego kolega Walter będzie montować nam szafki wewnętrzne. Także do zobaczenia wkrótce w warsztacie. Konstrukcja samochodu już nabiera kształtów. Już mamy zamontowany dach i materiał na namiocie. Nasze mebelki są w trakcie przygotowania. To jest element, gdzie zamontujemy na górze kuchenkę i zlew.
Want deze hoek die klopt wel. Alles zit hier gewoon netjes hier klopt.
Teraz samochód jest pusty, ale już za momencik zaczynamy montować meble do środka.